Mój sensei, e, to, e, mój sensei ogólnie, on ma ósmy dan w Kenjutsu Batto, to, to jest sztuka zabijania mieczem samurajskim i on mnie ćwiczył. E, Ja mam nagra... e, jest na mnie filmik. Do... Filmik, jak przy ludziach w barze prawie odjebałem łeb typowi mieczem samurajskim. To jest filmik, który ma jedna, jedna osoba na świecie, mi się wydaje. I gdyby nie to, że przyszedłem pod jego bar, jak zamykał, bo to było w tym barze tego samego dnia, z dwoma typkami i z mieczem. Znaczy, i gdyby on się ze mną wtedy nie umówił, to my byśmy po prostu go zabrali do samochodu. Stary, ja ci mogę wysłać screen, jak ja to po- przy policji wyciągam katanę, co nie? No dobra, to wam to pokażę, żebyście po prostu... Stary, ja mam takie kontakty, że wiesz, jakby... Wiesz, wiesz, wiesz gdzie ogólnie y, ja chciałem iść, zanim zdecydowałem, że jednak to nie dla mnie? Do agencji wywiadu. Ja to, ja to wysyłam teraz na kanale. On do mnie normalnie policjanci sobie podchodzą i proszą o zdjęcie, co nie? Ten miecz wyjąłem dlatego, że zobaczyłem, że jest jakaś akcja, co nie? A policja mnie bardzo dobrze zna w Warszawie. Bo tam wiesz, ja jeżeli ktoś mi nie wchodzi w drogę, a policja mi nie wchodzi w drogę, to mówię, słuchajcie chłopaki, jak trzeba będzie kogoś odpierdolić w imię, w- dla dobra państwa, to ja to zrobię. Żeby na przykład jakiś, wiesz, Arab nie zaczął strzelać do ludzi i krzyczeć Allah Akbar. Więc ja z tym sobie mieczem chodziłem, dostałem zgodę od policji w Warszawie i po prostu, wiesz, mnie ludzie rozpoznawali. No widzisz, podchodzi do zdjęcia, normalnie sobie wyjmuję ten miecz przy policji, przy radiowozie sobie pozuję. A propos tego radiowozu, to jest odznaka policyjna. Oryginalna czapka drogówki policyjnej. To jest najmocniejsza gazówka na rynku. Jak strzelisz komuś z tego w oczodół, to go zabijesz. Rozumiesz? Więc jak ktoś leży, jak jest nieruchomiony, ja robię tylko tak i pociągam spust. Ja ćwiczę cięcia ogólnie, wiesz. Powiem ci tak. Pierwszą rzecz, jaką zapisałem mojego trenera, który ma najwyższy dan, chodzi o to, że on się nazywa Tomasz Piotrowicz i on ma ósmy dan w Kenjutsu Battodo, czyli to, co ja ćwiczę. I pierwsza rzecz, jaką zapytałem jego, to było, jak kogoś zabić kataną, co nie? Naj, w najprostszy sposób. I on mi pokazał. A potem zapytałem się, jak kogoś położyć kataną, też w najprostszy sposób. I on mi pokazał. Na bark robisz cięcie. Jak robisz bark na cięcie, kataną dobrze naostrzoną, z dobrej stali, to ona się zatrzymuje gdzieś tutaj, na płucu, co nie? I jest po człowieku. Mówimy o konsekwencjach tego, co nie? Tylko mówimy o tym, że po prostu Ja bym, e, ja jakby doszedłem do takiego momentu, gdzie chciałem to pogodzić, ale widzę, że chyba się nie da. E, I najwidoczniej być może dojdzie do tego, że jeden z nas zginie, wiesz, i to ja, ja naprawdę mówię poważnie teraz. Miejsce zamieszkania mojej rodziny, on za to zapłacił komuś, ktoś to wyszukał i ktoś to mu sprzedał, co nie? Nie wiem e, do końca, co mam z tym robić, jak mam być totalnie szczery. Ja byłem w Lublinie, stary, tam nas nie odjebali za tęczowe flagi, bo ja dla takiej organizacji działam też L G B T, co nie? Tam nas nie odjebali za tęczowe flagi. Więc ja myślę, że e, po prostu, wiesz co, ja nawet, ja go nawet mogę inaczej załatwić, szczerze. Ja dam cynk C B S, co nie? O tym, co on odpierdala i on nie ma życia. A ja mam kontakt w C B S, czy A B W. On jest z A B W albo z C B S, ten gość, ale on jest wysoko. Jak ja mu to powiem, to ja nawet nie muszę od, od was nic kupować, bo on na podstawie tego, co ja już mam o nim, to go znajdzie. Ja mam bardzo dużo opcji, jak go ujebać. W sensie ja mogę go albo... No, albo mogę mu, mogę, mogę, mogę z niego ściąć hajs i to duży hajs. Dlatego i, i, dla, i dlatego on najprawdopodobniej y, po prostu z, z, czuje się zbyt pewnie. Jeżeli on umrze i zobaczycie, że ja się pojawiam na zagadce, a on nie, to będzie tylko i wyłącznie jego wina. No wiecie co, no kurwa, powiem wam, że niestety znowu muszę myśleć, bo myślałem, że to już jest z głowy, nawet ojcu powiedziałem, że słuchaj, ojciec, dogadałem się z tymi idiotami, bo my chcieliśmy pozwy wytaczać już, co nie? Najłatwiejszą opcją będzie powiedzenie go matce, co on odpierdala i powiedzenie tak.
Bez kitu.
Mm, tu są groźby karalne, on jest pełnoletni, wiesz, i proces na luzie. Ja, ja nie chcę, jak, ja jeszcze raz ci powiem, ja na razie nie chcę go krzywdzić, tylko wiesz, to zaszło tak daleko, że ja już to rozważam, a dla mnie to jest problem, co nie? To, co teraz się dzieje, to jest wielki problem, bo ja mu powiedziałem coś na początku, że ja mam wyjebane, że tam w mój adres, ale wkurwiały mnie te pesele mojej rodziny, co nie? Równie dobrze on tym może mi powiedzieć następnego dnia, słuchaj, albo tam, nie wiem, schodzisz z zagadki, bo już mnie tak wkurwiasz, albo ci wysyłam chłopaków pod dom i będą strzelać w twoje okno, co nie? Mi się dzisiaj włączył alarm o siódmej trzydzieści. Mój ojciec został taką zjebę za to. Słuchajcie tego. E, mój ojciec został taką zjebę, że e, nigdy jeszcze tak go nie zwyzywałem, bo on mi nie powiedział, że dzisiaj ktoś będzie w biurze, co nie? Bo ja mam biuro obok. I ja siódma trzydzieści i wyje alarm. Ja myślę sobie, pierwsza moja myśl, idę po broń, co nie? Poszedłem po gazówkę, poszedłem po gaz pieprzowy yy, i idę z drugiej strony firmy, co nie? Patrzę, co się dzieje. Widzę, jakiś samochód stoi pod drzwiami i drzwi wejściowe są otwarte do firmy. A do, przez firmę da się przejść do mnie, rozumiesz? I ja po prostu już wyciągnąłem tą broń i wycelowałem, co nie?
Wycelowałem i patrzyłem, czy jakiś ruch jest, bo chciałem z gazówki napierdalać już. Yy, I ten. Na początku nawet myślałem sobie, kurwa, dobra, to jak, wiesz, włamanie się do domu, za założyłem, że to pewnie od Puteira ktoś. Wiesz, że chce mnie nastraszyć, nie wiem, chce mnie tam porwać, chuj w to. Więc ja już wycelowałem broń w, w korytarz, który był pusty i czekałem, aż ktoś się pojawi. I chciałem napierdalać z tej gazówy do niego. I słuchaj, tego, że ja pomyślałem sobie chwilę, no dobra, coś mi się tu nie zgadza, bo zobaczyłem drabinę, co nie? Bo była taka drabina tam obok postawiona.
No.
Więc yy, wiesz, tam schowałem się w takie miejsce i zadzwoniłem do ojca i się zapytałem, dlaczego wyje alarm. A on mówi, że a, nie przejmuj się, bo to po prostu tam magazyn otwieram i tam Ukrainki są i jacyś ludzie tam y, klimatyzatory demontują, żeby tam wstawić do innej siedziby. On, on czegoś nie rozumie po prostu, że pieniądze w życiu to nie wszystko, rozumiesz? Jestem bogaty, natomiast ja też mam kontakty, bo mój ojciec Legię sponsorował kiedyś przez niemiecką firmę. Tam grube miliony były w grze. Naprawdę grube miliony. I to dziesiątki tych milionów, jak nie setki. Możecie sobie wpisać firmę Digel. Mój ojciec tam był preze- wiceprezesem kiedyś. No nieważne. I gdyby nie to... O, mój ojciec powiedział mi o tym, o tej sytuacji, że to ludzie od nas, jakieś jebane Ukrainki i ekipa do demontażu. I dostał taką zjebę, bo on wie, co się dzieje. Wiesz, ja mu powiedziałem, on mi powiedział już, nie wiem, tydzień temu, żebym szedł z tym na policję, że on mnie ustawi tam z ludźmi i że po prostu dojedziemy go w taki sposób, wiesz. Na zagadce zaczną wchodzić normalnie policjanci, agenci, rozumiesz? I zaczną zbierać dane. I ty nawet nie będziesz wiedział, kto to jest, bo ci ludzie są przeszkoleni do tego. Bo ja nawet gadałem o tym... Nie, słowo, słowo ci daję. Bo ja znam ludzi, którzy byli w Afganistanie, co nie? Mieli te tury. I oni tam normalnie ze snajperek napierdali, więc ja jedyne co robię, to odzywam się do Konrada, którego znacie z tej cebulki i kupuję karabin snajperski najprostszy. I ja nawet powiedziałem to Puteiro, że skąd on wie, czy jak on wyjdzie w tym Lublinie do mnie, bo wiesz, my chcieliśmy tam ustawić w tym Lublinie, że skąd on wie, że w tym Lublinie ja nie postawię gościa na dachu i po prostu go nie odstrzelę na początku, co nie? I on jest, on jest po prostu kurwa debilem. Naprawdę, on jest debilem, bo on sobie nie zdaje sprawy, to co ci mówiłem. Ja mogę wysłać radiowóz, normalny policyjny radiowóz, tylko w tym radiowozie nie będą policjanci, tylko ludzie przebrani za policjantów. I on będzie tym jeździł, jeździł tym G L C, bo on, on pali zioło. On się zjara kiedyś, będzie jeździł tym G L C-kiem po Lublinie, a do niego podjedzie radiowóz, że wiesz, rutynowa kontrola. O, wiecie, jeszcze kurwa najgorsze jest to, że ja to przyszedłem, żeby po prostu robić sobie streamy, a teraz muszę o takich rzeczach gadać, co nie? A wie, wiecie, że to mogłoby się po prostu też tak zakończyć, że on by mi oddał sto złotych, bo on mi jest winny sto złotych, tak jakby za pokazanie tego chuja, co nie? Ale nie chcę, więc... Ja wydałem sto złotych na dane dzisiaj na streamie, te fejkowe, bo ja wiedziałem, że to są fejkowe dane, ja to robiłem pod content, wiesz, i żeby tam trochę się, od, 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 żeby się ogarnęli chłopacy, że, bo mi mówią, że nie mam pieniędzy i mi nie stać, co nie? I to mnie wkurwiać zaczęło. Wiesz w ogóle, że jak ja bym go nawet odjebał, to ja nie idę do więzienia, tylko do szpitala psychiatrycznego. Słyszałeś, że oni coś mówili, że mam żółte papiery i tak dalej?
To jest legit ogólnie, mogę ci pokazać te papiery. Ja mogę zrobić coś takiego, że w sądzie mogę to wytłumaczyć, że miałem fazę manii, co nie? Że on tak mnie wkurwił, mówił, że zabije mi rodzinę i tak dalej. I ja dlatego, wiesz, na przykład go tą kataną potraktowałem przykładowo. Ja już chyba, ja już chyba jestem przekonany, że chcę go na hajs ściąg- ściąć, co nie, za to. Więc może ja zacznę od tego i zacznę tam prawników angażować w to. E, a wszystkie te rzeczy nielegalne, no to zależy od tego, jak się będzie zachowywał. Na razie ma tylko przejebane finansowo jego matka, co nie? Mam dokładny jego adres, bo ja to puszczam po prostu przez moje kontakty w policji, ale nieważne, dobra. Życie ludzkie w Polsce jest tańsze, niż wam się wydaje, tak zakładam. Przedstawiam tą sytuację mojej rodzinie i mówię im, że sytuacja wygląda, jak wygląda i że albo kasujemy gościa na hajs, bo moja rodzina jakby działa w zgodzie z prawem, co nie? I albo kasujemy gościa na hajs, albo ja się za niego biorę moimi sposobami i minimum to będzie spotkanie z nim face to face, bo ja go znajdę w tym Lublinie. Wiesz, zatrzymam to auto, bo ja tam z dwoma autami pojadę z trzema i naprawdę po prostu z nim porozmawiam, co nie? Że słuchaj, typie, to jest ostatnie ostrzeżenie, co nie? Ale ja takie rzeczy pamiętam, bo ja mam fotograficzną pamięć. Posłuchajcie, e, myślę, że powiem ci tak, e, jak będziesz chciał ogólnie jakieś inwestycje ze mną robić, no to musisz uderzać do mnie, a ja to będę obgadywał z firmą, co nie? Bo to moja firma na przykład może ci użyczyć pożyczki przykładowo, co nie? Czaisz? No ale to pożyczka nisko oprocentowana, wiesz, na dogodnych warunkach i tam, nie wiem, powiedzmy, bierzesz pożyczkę na milion złotych od nas, a my cię kasujemy za to, nie wiem, dwadzieścia tysięcy, co nie? Przykładowo.